Dzisiaj jest piątego lipca, piątek. Jesteśmy w Nowosybirsku, w domu dziecka imieniem Świętego Mikołaja. To jest mój pokój. To i patron. Święty, najpięknie. Święty Mikołaju, módl się za nami. Święty Mikołaju z Miry. O, jaka piękna ikona. Ojej, piękna kaplica. Dostęp do pokoju. Aha. Jest tu kuchnia.
Gdzieś tam na dole jest duża kuchnia ze wszystkim.
Aha.
Tu jest taki ponoć.
Aha. Nie no, ja nie chcę się przekolegować, tylko się pytam. Także, Ania, nie obawiaj się.
Nie, tylko mówili, że tam jest lepsza, bo ta siostra mówiła, że tam są naczynia i tak dalej.
No to normalnie duża kuchnia, no przecież dom dziecka to nie.
Aha, ty byłeś.
No byłam, z Kubek byłam.
Ja wiem, ja się tylko pytam.
To jest dom dziecka, bo normalna duża kuchnia jest.
Chociaż bracia i siostry, ale... O, jest i gospodyni.
Proszę?
Jest gospodyni. Ja taki ma... na YouTubie taki mały filmik kręcę, także... A.
A, o tej po, e, wyprawie, tak? A kiedy wy żeście wyjechali?
dwudziestego szóstego czerwca wieczorem.
Czerwca? To i tak szybko jedziecie.
No szybko jedziemy, ale jedziemy no, około dziewięćset tysiąc kilometrów dziennie, także już troszkę czujemy, że tak powiem.
Zmęczenie, nie?
No czujemy, tak.
Ale wyczyn niesamowity.
To jest... <laughs> Że trzeba dojechać i wrócić.
Niesamowity.
A jak siostra ma na imię?
Jest. Barbara.
Siostra... A, no ja zapomniałem, ale siostrę pamiętam bardzo dobrze.
Szczęść Boże, dzień dobry. Czy ja mógłbym dostać jakąś ścierkę albo jakiegoś mopa, bo y, ten wężyk przy, przy, przy y, wannie y, cieknie i zalało trochę łazienkę.
Cieknie?
Siostra Barbara, Darek.
A gdzie jest ta kuchnia duża taka? Gdzie?
Proszę?
Duża kuchnia gdzieś jest.
Duża? Po korytarzu tutaj. Tu, tu, tu.
Tutaj.
Tak, korytarzem i tam pan znajdzie. I w tej kuchni, tam może pójść sobie, gotować coś.
Idziemy zobaczyć. Tu jest. Dzień dobry. A gdzie tu jest kuchnia?
Było kuchnia.
Tutaj, aha. Tutaj, czyli tu można sobie odgrzać coś, tak? A tutaj. Aha, super. Mhm. Tu jest kuchnia. Widać piękna kuchnia. O, jakie to jest duże. Wielkie, czy jest tu kuchnia? Jest i święty Mikołaj, piękna stołówka. Jak widać, piękny jest ten dom świętego Mikołaja, prowadzony przez siostrę Barbarę w Nowosybirsku.
Sybirski jest tak.
Tutaj jesteśmy.
Dobrze.
O, już znalazłem, no.
Tak, znalazł pan tą kuchnię.
Tak, tak, teraz
Niech mi pan adres powie, gdzie to pan chce postawić.
pokażę.
A jest tu internet w ogóle?
No koniecznie.
Jest internet?
Ale to, o, to byśmy skorzystali, zdjęcia na bieżąco wrzucamy stronę.
Bo ja mam... Ja mogę zdjęcia wrzucić, wszystkie od początku. A jest, gdzie tu można...
Tak?
Jest Wi-Fi? Internet?
Tak.
Podłączony.
Można...
To znaczy się nie jest podłączony.
To na stałe.
Jest podłączona, można by to powrzucać wszystko?
Proszę bardzo, do mnie może pan wejść.
Dobrze. To ja zaraz przynoszę...
Bo z drogi wrzucamy od razu.
Przynoszę aparat, kartę i...
Ja sobie wyobrażam.
I wrzucam. Ja prowadzę stronę, ale tu pięknie, ojej, ikona świętego Mikołaja, piękna.
Jak?
I ta Matka Boska z Betlejem, o jaka jest cudowna.
Tak?
Byłem w Betlejem i widziałem.
Ja też byłam.
Ojejku.
Święty Mikołaj to jest nasz.
Tutaj, tak? Czyli można...
Tak.
Czyli ja już...
Tutaj może pan wejść, proszę bardzo.
Ja pokażę tą stronę. Niech siostra wpisze na w w w kropka sosnowiec fakty kropka p l, gdzie siostra może szukać ten film.
Na YouTubie czy na czym jest?
w w w kropka sosnowiec fakty kropka p l.
W W.
Tak?
Momencik.
To siądziesz później powrzucaj coś?
Tak, tak, powrzucam już.
Mhm.
No a ja później sobie poszedłem najwyżej sprawdzę, bo nie miałem kontaktu już tyle.
W W W. No.
sosnowiec fakty kropka p l.
Sosnowiec.
Tak, sosnowiec fakty kropka p l. Ja mam bardzo tysiąc pięćset pięćdziesiąt filmów z uroczystości religijnych, z beatyfikacji. Ja jestem rycerzem Kolumba, należę do zakonu rycerzy Kolumba. Jestem rzecznikiem prasowym Rady Sosnowieckiej.
Co pan powie? Ze Śląska jesteście wszyscy praktycznie,
Też mamy swoją stronę.
Nie, z Sosnowiec to jest Zagłębia.
tak?
Sosnowiec fakty kropka p l.
To jest Zagłębie, nie Śląsk.
Nie sport, nie, nie, nie.
A nie sport, a...
Nie, nie.
Jesteśmy z ziemi krakowskiej dawniejszej.
Sosnowiec fakty kropka p l.
No Sosnowiec, fakt. Ty!
Fakty pisane razem. Razem pisane. I zaraz się znajdzie.
Większość jest ze Śląska, tam z Kokotka i z okolic, a my akurat jesteśmy z Zagłębia.
Jesteśmy tylko dwaj.
Pojedziemy, jeszcze, jeszcze Ladzi jeden.
Mhm.
Pojedziemy do tej Wierszyny, którą Zagłębiacy właśnie ponad
Tak, Sosnowiec, fakty.
sto lat temu założyli.
Co to może być? Kontakt, Maja.
Ja pokażę. Tylko nie zasłaniaj tam.
Proszę.
Tak, już, już, już. To jest to. Sos, gdzieś jest błąd.
Francisz.
Sosnowiec fakty kropka p l. To jest to.
Tak?
Tak. I tu jest tak. I pokażę siostrze, tu jest tak.
Barbara Kluci. A, вот ja ustawiła to, tak?
O, gdzie on jest? Nie, to nie jest to. Zaraz, zaraz, zaraz. Jak to znaleźć? Chwila. Gdzie jest cofnąć? Gdzie można cofnąć? Tu.
Mhm.
Teraz ja po prostu mam, muszę włożyć okulary, bo źle widzę. Dlaczego tu nie można?
Proszę bardzo, proszę bardzo moje.
Dlaczego?
Na wejdą na nos.
O, super. W, tu jest jakiś błąd. Sosnowiec, fakty kropka p l jest. I teraz trzeba to wziąć, wkleić i zaraz powinno się znaleźć. To zrobi delete. Delete. A nie, jeszcze raz, jeszcze raz. No to jest ten adres, tylko dlaczego się nie chce znajdywać?
Sosnowiec.
Zrobimy kopiuj. Kopiuj.
Skasowali ci stronę, jak jesteś na wyjeździe.
Taki.
Browarek.
Pan chyba jakiś dziennikarzem jeszcze.
Robię wszyscy.
Tak?
No, tak można powiedzieć.
Ale ja, ja jestem pełna podziwu dla was.
Tak?
Ja już jak przylecę samolotem, to już mam na cały rok później dosyć.
Już, już, już. I teraz tu będzie wszyscy. Tak jest strona.
No, no to
Jest czytanie na dziś. To jest strona religijna, także od razu mówię.
Aha.
I teraz tak, ja mam swój kanał, jeśli chodzi o filmy.
Swój.
Drodzy, no tu tak.
O Gospodzi, w drodze do Wierszyny.
To to, co się... O, tu jesteśmy w Moskwie.
To jesteście wy.
Tak, a tak. I tu jest przy...
no, dlatego pytałem, czy można, bo by się wrzuciły te zrobione dotychczas zdjęcia.
I teraz tak. Filmy są tutaj.
Na YouTubie.
I to jest ten też kanał się nazywa Sosnowiec fakty kropka p l. I tych filmów tu jest tysiąc pięćset pięćdziesiąt.
Cała masa.
W większości z uroczystości religijnych.
Matko Boga.
To jest infułat Janusz Bielański z katedry na Wawelu. Jest na czternastej rocznicy wizycie Jana. To jest ksiądz Paweł Sobierajski, co pięknie śpiewa.
Mhm.
On y, opiekował się, jak śpiewa. dwadzieścia lat śpiewa w chórach kościelnych.
Muszę posłuchać.
Pięknie śpiewa. Proszę, niech siostra puści, jak śpiewa ten ksiądz. Myśmy... A ta pani prowadziła...
Mamy kolejnego Kiepurę, bo Kiepura jest, był z Sosnowca, tak?
Jest, profe, jest profesorem na Akademii Muzycznej w Katowicach. Tak śpiewa.
Bo Kiepurę siostra zna? <laughs> Takie nazwisko?
Nie pomylił się z powołaniem?
Ale jest profesorem, jest wybitnym śpiewu, w klasie śpiewu.
Śpiewu? Śpiewu?
Lucia ma śpiew.
O Gospodzi!
A!
Pięknie. Ale my mamy też swoją stronę. Dom Dziecka ma też swoją stronę.
To, to wszystko wam, to siostra im pokaże.
A wczoraj nawet w YouTubie postawiłam drzewo rodzinne. E, robiliśmy trzy lata drzewo rodzinne.
To ja mogę to drzewo wrzucić na swoją stronę za chwilę. Na swoją, tak.
Tak? Drzewo rodzinne robiliśmy, bo ja, korzenie moi rodzice mają z Sandomierza,
Z YouTube'a.
To będziesz.
dziadkowie.
A piękne miasto, zabytkowe.
Tak,